Cześć, witam na kanale Info Uprawa. To już końcówka uprawy w trzecim roku borówki amerykańskiej. No ale czy tak naprawdę to jest końcówka? No nie do końca, bo dalej będę pielęgnował swoje borówki. Na ten moment zostało mi jeszcze trochę owoców, ale mniej więcej będzie to taki jeden duży zbiór i już takie mniejsze. W szczególności mam jeszcze owoce na stanowisku półcienistym. Na dniach dam moim borówkom nawóz jesienny do roślin kwaśnolubnych ze zmniejszoną zawartością azotu, bo azot wpływa na, między innymi na wzrost pędów, a ja już tych pędów nie chcę, żeby one rosły, bo chcę, żeby się krzaki lepiej przygotowały do zimy. Będzie to czwarty raz, kiedy będę nawoził borówki w tym sezonie. Teraz akuratnie będzie to nawóz jesienny. Muszę też wymienić jeden krzak borówki, który mnie zawiódł. Akurat nie dawałem mu szansę, ale ta borówka rośnie kiepsko, więc trzeba po prostu dać nową, bo w porównaniu do tych innych to no nie ma, nie ma o czym mówić. A więc nawóz mam już załatwiony. No dam raz i koniec, ale jeszcze po zbiorach zostanie wykonany jeden oprysk grzybobójczy na moich borówkach. Gdy borówki owocują, to staram się nie pryskać. W tym roku mi się udało z, z chorobami, że nie zaatakowały. Teraz jednak profilaktycznie, no i może minimalnie zwalczająco w niektórych miejscach spryskam moje borówki. W dalszym ciągu będę moje borówki nawadniał systemem kroplującym, no i to jeszcze długo potrwa te nawadnianie i to będzie jedyna pielęgnacja, bo ciąć tych moich borówek teraz nie będę. Cięcie zostanie wykonane standardowo jak u mnie w przyszłym roku. A więc tak wyglądają moje borówki. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Info Uprawa. Pozdrawiam.